Drodzy słuchacze, od kilku tygodni zajmujemy się zjawiskiem miłości. Zaczęliśmy od tej najpopularniejszej, pomiędzy mężczyzną i kobietą, by przejść później do miłości bez pragnienia i miłości wszechogarniającej. W tym kontekście nie sposób byłoby przeoczyć piękną poezję Mevlany Rumiego, XIII-wiecznego perskiego poety i mistyka, który uważany jest za jednego z założycieli sufizmu, a szczególnie bractwa wirujących derwiszy. Może zdziwić Państwa, jeśli o nim nie słyszeliście, że Rumi jest najpoczytniejszym poetą wszystkich czasów. Jego poezję przetłumaczono na wszystkie naczelne języki świata i wydano w nakładach, o których mogliby tylko marzyć współcześni poeci. Na czym polega sukces tego XIII-wiecznego umysłu? Dwie rzeczy wydawały się zgrać u Rumiego, tworząc jego fenomen. Po pierwsze, Rumi był mistykiem, to jest człowiekiem szukającym bezpośredniego kontaktu z Bogiem. To samo w sobie, choć rzadkie, nie było jeszcze takie niespotykane. W kolejnych notkach mam nadzieję przedstawić Państwu jeszcze innych mistyków z różnych religii. Pomimo odmiennych kultur, ich mistyczne doświadczenia wydają się być bardzo podobne. Druga rzecz, która zagrała u Rumiego, to to, że miał on fantastyczny dar słowa. Wielu mistyków miało problem, by wyrazić czy opisać swoje doświadczenie mistyczne. Rumi poprzez swoją poezję zrobił to znakomicie. Udało mu się to między innymi dlatego, że dla opisania swoich doświadczeń mistycznych często używał języka kochanków. Jego poezja pełna jest namiętności, żarliwej pasji, którą odczuwają ludzie bez pamięci zakochani w sobie. Ten aspekt poezji Rumiego sprawił, że jego wiersze bardzo są cenione przez kochanków. Zdają się pomagać ludziom spod wszystkich szerokości i wysokości geograficznych wyrazić swoje uczucia. Ponadto poezja Rumiego zdaje się przydawać ludzkiej miłości dodatkowy, mistyczno-uniwersalny wymiar. Rumi był bardzo płodnym poetą. Wiele jego wierszy zostało też przetłumaczonych na język polski. Zachęcałbym Państwa, byście tej poezji poszukali.
Jeśli nie przeszkadzałoby Państwu, gdyby ta poezja była w języku angielskim, to Deepak Chopra z całą plejadą hollywoodzkich aktorów wydał dwie płyty CD z poezją Rumiego. W nagraniach tych dokonanych w 1998 roku i zatytułowanych The Gift of Love, dodatkowym ornamentem do wierszy Rumiego jest oryginalna orientalna muzyka. Wiersz, który teraz Państwu przeczytam, pochodzi z jednej z tych płyt. Tłumaczenie jest moje własne. Zastrzegam jedynie, że nie będąc hollywoodzkim aktorem, mogę nie przeczytać tego wiersza tak ładnie jak Jared Harris. A oto próbka mistycznej poezji Rumiego. Od początku mojego życia szukałem Twojej twarzy, ale dzisiaj zobaczyłem ją. Dziś ujrzałem urok, piękno i niezgłębiony wdzięk twarzy, której szukałem. Dzisiaj Cię znalazłem, a ci, którzy śmiali się ze mnie i gardzili mną do wczoraj, niech żałują, że nie szukali tak jak ja. Jestem oszołomiony wspaniałością Twojego piękna. Chciałbym patrzeć na Ciebie z setką oczu. Moje serce pali się od namiętności, bo szukało tego cudownego piękna od zawsze. Wstydzę się nazwać tę miłość ludzką i zbyt boję się Boga, by nazwać ją niebiańską. Twój pachnący oddech przybył do spokoju mojego grodu jak poranna bryza. Tchnąłeś we mnie nowe życie. Stałem się promieniem Twojego słońca, jak i Twoim cieniem. Moja dusza krzyczy w ekstazie. Każde włókno mojego ciała jest zakochane w Tobie. Twój blask zapalił ogień w moim sercu i uczyniłeś mnie ziemią i niebem. Moja strzała miłości dotarła do celu. Jestem w domu miłosierdzia i moje serce jest miejscem modlitwy. Mam nadzieję, że ta próbka poezji Rumiego pozwoliła Państwu zrozumieć, dlaczego od 700 lat ludzie nieodparcie sięgają po jego słowa. W prawdzie, prostocie i miłości Piotr Rajski.